Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ostatnią plagę w tym trybie z łucznikami arabskimi. Będzie to ostatnia plaga, no bo to już jest ostatnia jednostka, która nam została do przetestowania. Na pewno będą się jeszcze pojawiały inne plagi, tak jak ostatnio zrobiłem, gdzie dwa boty się broniły, to takie pewnie jeszcze się pojawią. No ale w tym trybie można powiedzieć, to będzie już taka ostatnia. No i też na pewno jutro na koniec odcinka pojawi się też takie podsumowanie, gdzie sobie sprawdzimy, którym łucznikom poszło lepiej, czy byli to łucznicy europejscy, czy byli to łucznicy arabscy. No ale najpierw, żeby to sprawdzić, trzeba jeszcze tą plagę zrobić, więc myślę, że możemy zaczynać. Bierzemy szczurka. W sumie czerwony zawsze był tutaj. Kasy nie muszę dokładać, no i zobaczmy. I zobaczmy, jak to pójdzie. Prędkość mogę jeszcze zwiększyć. Szczurek dałby radę przejść pierwszą rundę. Zamek nie trafił się jakiś dobry, bo nie ma schodu, więc może być już ciężko. Tych łuczników, no mam ustawione w tym posterunku tak, że tych łuczników wychodzi tak najmniej tylko jak się da, bo tak samo miałem z tamtymi łucznikami. Ale też szczerze nie pamiętam, jak tam poszło tym botom, bo to było dawno temu. Tam zaczynaliśmy od plagi włóczników, później była plaga łuczników i to było dość dawno, no z parę miesięcy temu myślę. I szczerze nie pamiętam, kto tam miał najlepszy wynik. Okej, ale tutaj widać, że szczurkowi się udało. No ta pierwsza plaga, wydaje mi się, że tą pierwszą rundę większość powinna przejść na spokojnie. Runda druga dla szczurka, zobaczmy, jak będzie w rundzie drugiej. Tam było widać, że jak już ten atak podchodził, to jakieś straty miał, dużo pikinierów nie zostało, no pikinierzy uratowali tą całą sytuację. Więc jak teraz będzie jeszcze więcej łuczników, no to już jakieś problemy będą mogły wystąpić. Tu, tak jak pamiętam mniej więcej, to chyba jakaś trzecia, czwarta runda była takim problemem dla większości botów. Dla tych słabszych no to pewnie druga, może trzecia, jak się uda przejść, jakiś dobry zamek się trafi. Zobaczmy, czy ten atak już wystarczy. No dobra, łucznicy nie dali sobie rady ze wszystkimi pikinierami, tam się zaraz przejście zrobi, ale jednostek już zabrakło. To tu jak te posterunki ruszyły, to już brakło jednostek, no i teraz na tą pustą siedzibę to już nic nie zrobi szczurek. Próbował rekrutować tych łuczników, ale tu już się wysypało za dużo tych łuczników arabskich. No i szybko go załatwili. Szczurka wyrzucamy, bierzemy węża, no i zobaczmy, jak wężowi pójdzie. Wąż wydaje mi się, że może mieć nawet troszkę ciężej od szczura, no bo szczur to przynajmniej miał tych pikinierów. Było widać, że stracił włóczników, no ale pikinierzy i tak dali radę. No tu już niestety wąż takich jednostek nie ma. Ma samych łuczników, procarzy, włóczników. I on może mieć problem. No szybciej na pewno zrekrutuje, będzie miał więcej pieniędzy. Ale jednak tu może pojawić się problem. Wystarczy, że wpadnie w jakąś grupę łuczników, później jeszcze szczurek będzie miał trochę jednostek na siedzibie, no i to już się będzie mogło nie udać.
Widać, że nawet problem jest z uzbieraniem trzystu jednostek. Okej, teraz się udało, wzrosło te dwadzieścia trzydzieści jednostek. Ale szczurek też czasu sobie tym kupuje. No wąż może być tym botem, który nie przejdzie nawet pierwszej rundy. Zobaczcie, nie może wyjść z atakiem w ogóle. Jeszcze z dwadzieścia jednostek mu brakuje. A u szczura coraz więcej tych jednostek się robi. Jeszcze zaraz kolejny atak szczura przyjdzie. O właśnie, idzie atak. No to może nawet nie wyjdzie z tym atakiem jeszcze. Znowu teraz stracił z dwadzieścia trzydzieści jednostek pewnie. I tu nawet problem z wyjściem jest. No to chyba się nie uda już. Ile w ogóle ma jeszcze pieniędzy? Bo tak kupuje i kupuje. cztery tysiące tylko zostały. Patrol, który tutaj cały czas wychodzi, psuje bardzo. Cały czas wysyła dwadzieścia trzydzieści jednostek i traci na tym za dużo. To już się nie uda, tu się robi za dużo tych łuczników. Już zaczął tracić, bo skończyły się pieniądze. No to mamy po wężu, wąż nawet pierwszej rundy nie przeszedł. To będzie słaby wynik, bardzo słaby. Już został zblokowany. Teraz już mamy pięćset jednostek u szczura. No wąż, mówię, wąż na tych średnich atakach jest za słaby. Łucznicy na niego są bardzo dobrą jednostką. Kolejnym botem będzie wieprz. No i wieprz już powinien przejść. Powinien przejść z dwie rundy na spokojnie. Wydaje mi się, że na wieprza to trzecia runda wystarczy dopiero. On jednak ma mocne jednostki. On ma i pikinierów, i pałkarzy, i kuszników do tego. No będzie pewnie wolniej rekrutował, ale na pewno też się będzie lepiej bronił. Chociaż tutaj zamek z dwoma wieżami się trafił. To kuszników aż tak dużo nie będzie. No ale ten atak powinien wystarczyć na spokojnie, niezależnie od tego, czy te jednostki tutaj ruszą, czy nie. Czy szczurek będzie miał na, tam na siedzibie trochę jednostek, to i tak powinno wystarczyć. To powinno wystarczyć na spokojnie. Nie wiem, co tu by się złego musiało wydarzyć, żeby wieprz tej rundy nie dał rady przejść. Już ma trzysta jednostek, jeszcze dwanaście tysięcy. No on takiego zapasu jak wąż miał nie będzie, ale jak już raz uzbiera ten atak, to wystarczy. No właśnie. Nie chce mi się wierzyć, żeby tylu pałkarzy i pikinierów udało się zatrzymać. Tym bardziej, że jeszcze schody się trafiły. Mimo tego, że przeszli obok tych łuczników wszystkich, to i tak się udało, więc jeszcze tą rundę powinien przejść na spokojnie kolejną. Runda druga dla wieprza, no i te dwa dodatkowe posterunki, nie chce mi się wierzyć, żeby one coś zmieniły. Tu i tak powinno się na spokojnie wszystko udać.
Robi dokładnie ten sam zamek albo podobny. Dwie wieże do obrony, no ale to i tak wystarcza. Chociaż tutaj jak będą dwa dodatkowe posterunki, czy tam już mogliby się zacząć przebijać i pokonywać tych kuszników? Nie, no coś czuję, że runda trzecia. Runda trzecia będzie tym limitem raczej. No chociaż tam paru kuszników na wieży stracił, ale to najlepszy właśnie jest ten moment, gdzie oni tak ruszają razem, gdzie te wszystkie pięć posterunków wypuszcza te jednostki. Później już takiego zgrania nie ma, no i to troszkę gorzej wygląda. Ta pierwsza fala jest zawsze najgorsza. Bo później już tracą ten moment, to takiej siły nie ma. I tutaj kolejny zamek ze schodami się jeszcze trafił. No ale czy tu by był zamek ze schodami, czy bez, to i tak na spokojnie by się udało. Runda trzecia dla wieprza, no i zobaczmy, jak to pójdzie teraz. Tak jak mi się zaczyna troszkę przypominać, to wydaje mi się, że runda czwarta była taką barierą, jak dobrze pamiętam. I tam był problem, żeby przejść właśnie gdzieś dalej, ale wydaje mi się, że ktoś przeszedł tam do piątej. Chyba piąta to był taki rekord, jak mi się dobrze pamięta. Chociaż też brałem komandera pod te plagi, to może mi się miesza z komanderem, że on zrobił jakiś lepszy wynik. Na podsumowaniu na pewno przypomnimy sobie te wszystkie rundy. Ale kto też miał najlepszy wynik, to nie pamiętam z tych zwykłych botów. Może Kalif albo Saladyn jakiś, czy Nizar? Dobra, no tu już jakieś straty było widać, zostało już tylko osiem tysięcy i atak, dobra, atak wychodzi. Ale tych łuczników się tu robi bardzo dużo, pałkarzy może wszystkich stracić. No, tu już atak został zmieciony. Nie powiem, że wieprz jeszcze jakoś się tam broni. Okej, mamy atak, no to atak zrobi przejście, to będą większe straty. Chociaż tutaj po prawej stronie dorzucił jeszcze trochę kuszników, no walczy. Dobry zamek się trafił, że ta brama jest z tej strony, a nie gdzieś z przodu. Przynajmniej tutaj szybciej mogą dostarczać te kamienie. Zawsze mógł jeszcze jakieś jednostki zrekrutować. Ale jestem ciekaw tych wyników takich na końcu, bo no łucznicy europejscy, oni mają większy zasięg, ale łucznicy arabscy szybciej strzelają. Więc wydaje mi się, że oni powinni być bardziej skuteczni. No widać też po atakach Nizara, jak to wygląda. Jak on taką grupą podejdzie, to bardzo dobrze czyści te zamki. Więc wydaje mi się, że łucznicy arabscy powinni mieć lepsze wyniki.
Wiadomość od
Wilka bierzemy jako kolejnego, no i zobaczmy, co będzie z tym wilkiem. Wilk też myślę, że trzecia runda powinna być. W trzeciej już może się nie udać, bo ruszy większa fala, zrobi jakiś duży zamek albo jakiś zły. No i to już będzie moment, w którym przegra zapewne.
Ale te pierwsze dwie rundy przejdzie, no nie powinien szczurek pozbyć się takiej armii zbrojnych pikinierów. Wilk też obronę ma dobrą, więc raczej ci łucznicy tak szybko go nie pokonają. Może nawet ten pierwszy atak by wystarczył? Tutaj dużo jednostek nie ma, ale już powpadali. Nie, no powinno to nawet wystarczyć, tylko zbrojni musieliby pójść razem tam do szczura. No za bardzo się rozciągnęli. Gdyby ruszyli razem, wydaje mi się, żeby to na spokojnie wystarczyło. Tak teraz będzie troszkę trzeba czekać do tego ataku, bo on już pieniędzy nie ma. Raczej mu pieniędzy nie wystarczy, żeby do tego ataku uzbierać. No i będzie musiał już z podatków tam rekrutować te jednostki. Tak mu z pięćdziesiąt sześćdziesiąt jednostek pewnie brakło. No i zobaczymy, czy się uda. Może jednak przegra w tej rundzie. Jak zacznie mieć coraz większe straty, to się zacznie przedłużać. Coraz więcej tych jednostek zacznie wychodzić, no i jednak może problem się pojawi. Ale tu już pięćset jednostek, no powinien zaraz atakować. Mamy nawet atak szczura. Ten atak szczura, dobra, tutaj nic nie zrobi. U wieprza to przynajmniej się udało jakieś przejście zrobić. No i ten atak, no powinien wystarczyć. Nie dość, że jest idealny moment, bo jest po ataku, u szczura nie będzie dużo jednostek. Tyle co te jednostki z posterunków mogą coś zrobić.
Wiadomość od szczura.
Na spokojnie się udało. Runda druga dla wilka. Teraz się trafił gorszy zamek. Ale i tak wydaje mi się, że tą rundę jeszcze przejdzie. Te dwa posterunki różnicy jakiejś nie powinny zrobić. Chociaż w tym zamku jakby szczurek atakował i tą stronę prawą zaatakował. Nie no, raczej tu i tak się nic nie uda. Kowi nic się nie uda zrobić. Może nawet teraz się uda z tym pierwszym atakiem? Nie, dobra, no łucznicy bronią tego zamku dobrze. Chociaż dziewięć tysięcy zostało osiem. Tutaj ta pierwsza fala jak ruszyła, to jakieś straty zrobiła. Już jest praktycznie bez pieniędzy, a dopiero ma dwieście pięćdziesiąt jednostek. To może jednak się nie uda. Łucznicy arabscy, wydaje mi się, że oni te zamki szybciej powinni pokonywać. Jeszcze atak szczura jest, no to przyblokują go już. Łuczników wszystkich stracił, mamy po wilku. To się z wilkiem szybko udało rozprawić. Ale wilk na te plagi to zawsze ma troszkę gorzej. Tak jak normalnie wilk jest mocniejszy w każdym aspekcie, tak tutaj niestety wszystko mu przeszkadza. I za duże zamki, i za dużo zbiera do ataku.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
Tu go szybko załatwili. Myślałem, że tą rundę jeszcze przejdzie. Ale szybko pozbyli się tych jednostek z wież.
No to raczej pewnie jakiś Saladyn, czy może Kalif, oni w tym odcinku będą najlepsi, no i może nawet ogólnie będą najlepsi, bo boty w jutrzejszym rzędzie też jakoś łatwo nie będą miały. Wracamy na mapę numer jeden, no i bierzemy Saladyna. Saladyn jeszcze może nadrobi tym pierwszym atakiem, ale jak już na starcie będzie robił swój najdroższy zamek, to to go może później jednak sporo kosztować. To nie tylko pieniądze. dwadzieścia tysięcy, no ten pierwszy atak ile zrobi, to tyle Saladyn sobie ugra. Ale Saladyn ma jeszcze słabsze jednostki do obrony, więc łucznicy go zniszczą i to bardzo szybko.
Wiadomość od szczura.
Tu się udało pierwszym małym atakiem. Runda druga dla Saladyna, jaki teraz zamek? No najskromniejszy zamek to to nie jest, ale jest na pewno tańszy od tego poprzedniego. Jeszcze Saladyn powinien dać radę w tej rundzie. W kolejnej już się raczej pojawi problem. Wydaje mi się, że trzecia runda dla Saladyna to może być limit. Trzecia runda dla większości botów to będzie limit, bo łuczników już się tu z przodu pojawi trochę. Ten pierwszy atak nie wystarczy, a dozbierać do kolejnego, to większość botów może mieć problem. Runda trzecia dla Saladyna, zobaczmy jaki zamek teraz się trafił. No to też nie jest ten najtańszy. Ale tu już ten pierwszy atak powinien zostać zatrzymany. Nie chce mi się wierzyć, że ten atak przejdzie obok tych łuczników. Od razu zatrzymali. No i tu już musi zbierać. Zostało mu szesnaście tysięcy, musi uzbierać z dwieście jednostek. I jeszcze do tego będzie musiał rekrutować nowe jednostki do obrony, patrole. dziesięć tysięcy, no jeszcze z osiemdziesiąt jednostek brakuje. Nie, to się nie uda. Już mu pierwsze wieże wyczyścili. Łucznicy arabscy są znacznie lepsi. Teraz się nie dziwić, że jak idzie taki atak Nizara, który ma tam z tysiąc łuczników, to jest w stanie większość botów od tak sobie wyczyścić. Trzecia runda wykończyła Saladyna. Dobra, no to czy jest ktoś, kto przejdzie tą trzecią rundę? Jest ktoś, kto ma na tyle obronę, że jak straci pieniądze, to będzie w stanie jeszcze jakoś walczyć, rekrutować? Wydawało mi się, że Wilk jest najlepszy w tym, ale Wilka to jeszcze szybciej rozwalili.
W jutrzejszym odcinku ktoś będzie? Może asasyni Nizara, czy oni by mieli większe szanse, żeby chociaż przejść do czwartej rundy? Kolejnym botem będzie Kalif, no i zobaczmy, jak temu Kalifowi pójdzie. No, Kalif w niejednej pladze pokazał, że naprawdę potrafi. Że nie ma sobie równych, ale czy tutaj z tymi łucznikami tak będzie? Kalifa minusem jest to, że pierwszy atak jego nic nie robi, dosłownie on tam wysyła paru zbrojnych. Ale zawsze miał taki dobry moment, że jak ruszały te jednostki z posterunków, to on już miał dużo jednostek i praktycznie atakował. To mu zawsze dawało przewagę, no i czy tutaj to da radę? Kalif za dobrej obrony to on też nie ma. Tutaj większa grupa łuczników podejdzie, ale teraz coś nie mógł tak szybko dozbierać do ataku. To on tak dużo zbiera, czterysta? On zawsze atakował mając trzysta pięćdziesiąt. Ryzykownie. Dobra, ale zamek ze schodami się trafił. Ale jednostek dużo nie zostało, mimo że to jest dopiero pierwsza runda. Runda druga dla Kalifa. Zobaczmy, jak teraz wyjdzie. Ale coś ewidentnie za dużo tych jednostek zbierał. czterysta, aż tam różnie te boty mają. Raz wyjdą mając nawet trzysta dwadzieścia, raz trzysta czterdzieści. Ale że aż czterysta zbierał, to widać było, że już powoli kończyły mu się pieniądze. Jak tak dużo planuje zbierać, to nie wiem, czy to jest dobre. Tu raczej musiałby atakować jak najszybciej, najlepiej w momencie, gdzie te jednostki z posterunków też wychodzą. Teraz w tym momencie powinien już atakować. To będzie najlepiej. Dobra, ale jeszcze tak widać, że nawet jak spora grupa łuczników podbiega, to jakoś te wieże sobie z nimi radzą. Nie jest tak źle. Zobaczymy, jak będzie w trzeciej rundzie, bo ta trzecia runda to Saladyna szybko zniszczyła. Tam jedna fala ruszyła i miał puste wieże. Dobra, udało się, ale jednostek no też dużo nie zostało. Runda trzecia, no i zobaczymy, czy będziemy mieli nowy rekord, czy Kalifowi uda się przejść dalej. Ale jak widzę, jak ci łucznicy dobrze sobie radzą z tymi jednostkami, to nawet jakby on w miarę szybko ten atak większy uzbierał, to te dwa posterunki to mu mogą nawet połowę jednostek pokonać. Wydaje mi się, że tutaj może nawet nie być szansy, żeby przejść do kolejnej rundy. Szczerze, żaden bot możliwe, że nawet nie przejdzie do rundy czwartej. Skoro Wilk, Saladyn, Kalif nie dali rady, no to kto inny może dać radę? Czy ktoś jeszcze tutaj może zaskoczyć jakoś? Nie wiem. Dobra, no atak wyszedł, już tutaj są obijani, jeszcze teraz ten posterunek, ustawiają się.
Okej, no trochę ich przeszło, ale są tak poobijani, no nie ma szans. Nie ma opcji, no nie wiem, czy ktoś przejdzie do rundy czwartej, szczerze. Wydaje mi się, że tam, w tamtej pladze z europejskimi łucznikami ktoś na pewno przeszedł do rundy czwartej. Tu jest to jeszcze większym wyzwaniem. Jak tylko atak wyjdzie, kasy już nie ma. Oni w dwadzieścia sekund podbijają ten zamek. W tej rundzie trzeciej zobaczcie, jak się wysypuje tych łuczników. Wydaje mi się, że z tych posterunków to się nawet jeszcze więcej i szybciej te jednostki pokazują tutaj. No i zostaje nam przedostatni bot na dzisiaj, czyli Sułtan. Nie no, Sułtan, ty to sobie nie możesz poradzić. No pierwszą rundę może jeszcze dasz radę. Ale ty to będziesz miał takie problemy. Widzieliście to? Z broni Sułtana to też, ja nie wiem. Próbowali wyjść, ten sobie wieżę zrobił, muszą iść drugą stroną. Co to jest? Czy oni nie ogarniają, co tu się dzieje? Tamtą pierwszą rundę przejdzie, żeby on jeszcze nie skończył tak jak wąż. On już został zblokowany. Nawet z zamku nie może teraz wyjść. Prawda, on ma właśnie taki moment, chciałem powiedzieć, że sobie tą bramę otworzy jeszcze i wyjdzie. Ale trochę więcej łuczników, jak mu zaczną robić straty i pozbywać się tych jednostek,
Wiadomość od szczura.
to nic nie da rady zrobić. Tutaj jeszcze, dobra, zamek pomógł. No i teraz większa grupa, żeby tutaj nie miał jednostek na siedzibie, w sensie łuczników, i będą sami zbrojni procarze. Będzie miał jakieś straty, no to on nie wyjdzie dobrze z tym atakiem. Pierwszy atak nic nie zrobił. trzydzieści pięć tysięcy na uzbieranie dwustu jednostek. No trzeba powiedzieć, że Sułtan ma też ten plus, trochę jak wąż, że jego zamek jest bardzo tani. Zbrojnych też ma, więc jakieś jednostki mocniejsze ma. No w teorii on powinien sobie radzić lepiej niż wąż i szczur, bo ma też tani zamek, ma mocniejsze jednostki, szybciej rekrutuje, ale no niestety zbyt łatwo można go zblokować. No właśnie, teraz więcej łuczników się pojawiło i jest problem. To jest właśnie to. I runda druga już będzie za dużym problemem. osiemset jednostek, jak w ogóle naprawdę.
Wiadomość od Staw wysypa Wołabem.
Łuczników musi się tu znacznie więcej pojawiać.
Wiadomość od szczura.
Mam ustawione, że jest najmniej i jest ten dziesięciominutowy delay, ale to i tak jest za szybko jakoś. No i został jeszcze Ryszard. Ryszard, nie to miejsce, ty tak sobie nie ułatwiaj już. Byś chciał mieć tyle posterunków, co?
Dla Ryszard to też, runda druga to jest może i nawet pierwsza, to już będzie problem. Ryszard z tymi dwudziestoma łucznikami do obrony, co on będzie mógł tutaj zrobić? Ten atak, ten atak to jest szansa.
Wiadomość od szczura.
To go uratowało. Runda druga dla Ryszarda. Zobaczmy, jaki zamek teraz się trafi. No zamek podobny do tamtego. Ale tu wystarczy teraz, że ten pierwszy atak nic nie zrobi. Tutaj tyle jednostek ruszy. Tą obroną Ryszarda, gdzie tam jest dwudziestu łuczników, może sumując razem na wieżach i murach. Jak on ma się bronić przed taką falą? Atak się nie udał, no i teraz weź się obroń. Jedna wieża wyczyszczona, brama wyczyszczona, patrol stracony. Trochę łuczników na tej siedzibie ma, to trzeba powiedzieć, ale oni go tutaj prędzej zblokują. On skończy tak samo jak sułtan. Będzie miał pieniądze, jeszcze w ogóle bramę mu zamknęli, on marnuje te pieniądze na katapulty. To nieźle. To tym bardziej się nie uda. Jak się za tym domem schowali, no zobaczcie na tą taktykę. Łucznicy tak blisko, a nie mogą z nimi nic zrobić. On większość pieniędzy to wydał na te katapulty, no nieźle. Ale go szczurek teraz załatwił. No to Ryszard, niestety, ale to jest twój koniec. To trzysta jednostek trzeba powiedzieć, że i tak uzbierał, to nie jest słaby wynik. Ale jak już pieniędzy nie ma, to nic nie zrobi. I na razie najlepszy wynik to była runda trzecia. Czy to Kalif, czy to Saladyn przeszli do rundy trzeciej, ale nie przeszli do rundy czwartej. No to to na pewno są, można powiedzieć, gorsze wyniki, lepsze dla szczura, niż z europejskimi łucznikami.
Wiadomość od lwia.
Więc to by było na tyle. Pierwsza część za nami. Jutro sobie zrobimy to podsumowanie. No i zobaczymy też, jakie wyniki będą jutro, czy komuś w ogóle się uda do tej czwartej rundy przejść, ale szczerze, patrząc na te boty, co tutaj na dole są, to też nie chce mi się wierzyć, żeby komuś się udało. No Fryderyk czasem pokazał klasę, ale Fryderyk to już wydaje mi się, że maksymalnie runda trzecia, tak samo jak reszta. No czwarta runda będzie chyba niemożliwa. No może jeszcze Nizar jak przejdzie bokiem jakoś, asasyni dadzą radę. To jest chyba jedyna nadzieja. Więc to by było na tyle. Druga część jutro. Trzymajcie się do jutra. Na razie.